In step into the world.
Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ZakiN. Na samym początku chciałem wam powiedzieć, że to jest mój pierwszy odcinek, więc proszę o taką taryfę ulgową. A więc zaczynamy. Ten odcinek będzie w PES 14. Będzie to pierwszy odcinek serii Become a Legend, czyli Zostań legendą. Zagramy sobie dzisiaj jeden mecz Become a Legend. Jestem w klubie Arsenal. Tutaj ten kaminkę, więc zaczynajmy. Gramy z Evertonem. Będę dawał takie odcinki właśnie, jak będą ciekawsze mecze szlagierowe w lidze, ewentualnie w Lidze Mistrzów albo krajowe. Pierwszy mecz tutaj Ligi Angielskiej Arsenal-Everton. No zagramy sobie, zobaczymy, czy nie uda mi się go przejebać. No zobaczymy. Mi się tutaj fajnie gra, gram środkowym pomocnikiem. Niski, fajnie rozgrywa, strzały z daleka mam dobre w miarę. Muszę powiedzieć, że PES 13 dobra grafika naprawdę, bo zagrałem w PES 14, no i muszę przyznać, że spieprzyli tą grę totalnie. Po prostu porażka. Grafika z FIFA 98, można tak powiedzieć, no to jest mój ziomek, fajny. Masakra, naprawdę, grałem kilka meczy i zniechęciłem się od tej gry totalnie. No zobaczcie, PES 13, fajna grafa, naprawdę, nie można narzekać. Miła ta grafika jest. Może te ruchy takie monotonne, się ruszają ci gracze tak jak pizdy, no ale generalnie bardzo fajna grafika. Na 14, no koszmar, no naprawdę, jak ktoś jeszcze nie zagrał, no to jeżeli ktoś chce siarę zobaczyć, to można ściągnąć, zapraszam, albo kupić. No ale my się tu skupmy na PESie 13. Jak już mówiłem, to jest mój pierwszy odcinek serii Become a Legend. Tak się będzie nazywał. Będę nakręcał różne gry. Też FIFA 13, którą posiadam i mogę powiedzieć, że nie jest ta zła ta FIFA 13. No dobrze, taka realistyczna. Nie zawiodłem się na zakupie. Planuję kupić 14. Też tam pointsy, pootwierać troszkę, no to mi chciał zagrać. Pootwierać troszkę paczek złotych, może trafić jakiegoś IFA, żeby potem Nie wiem, żeby potem go sprzedać, bo jeszcze nie trafiłem w 13. Byłbym zaskoczony, teraz zacząłem grać w 14 na stronie, w web appie i tam sobie już póki co skład fajny w miarę zrobiłem, złoty. No i tak sobie gram, gram, no i czy gram, no kupuję karty codziennie, gify mamy, no oczywiście grać jeszcze tym składem nie grałem, no bo 14 nie mam, no ale w najbliższym czasie powinienem ją już posiadać. Zobaczmy, tutaj mamy rzut rożny. Jego tu... O, jest, kurde, brameczka, ale przywalił. Przywalił, przywalił. Przejęzyczyłem się trochę. Giroud, no wrzutka, wrzutka taka, wydawała mi się, że miękka pizda szła w pole karne, no ale jednak ładnie ją przyjął z główki, uderzył od razu. Jest 1-0. A nie, tu nasza tu Piotr Fellaini, obok niego był taki wielki drapacz chmury i tej piły nie sięgnął, no dziwne, dziwne. No, ta wydawała mi się ta piła taka miękka, bardzo szła w te pole, no ale poradził. Zu chłopak. No więc proszę Państwa, jest 1-0. No i jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. 12 minuta dokładnie. Tutaj ten sezon zacząłem w lidze angielskiej. Jednak na razie dobre mecze, równe w tym Arsenalu. Wcześniej grałem w Barcelonie, to w ogóle młody wiek mam, bardzo łatwo mi to jakoś się gra. Mogę powiedzieć, że ciężko się gra obrońcą, no bo to jednak ciężko się gra obrońcą w PS-ie, ciężko odebrać. W ogóle nie wiadomo, co muszę tak naprawdę robić, żeby mieć najlepszą notę. Chyba, nie wiem, bramki strzelać, bo to jest chyba najważniejsze. Tu w środkowym pomocniku chociaż tyle mam, że podania są. Jak się ma dużo podań, no to wtedy zalicza jako dobre spotkanie i w ogóle jakoś jest aktywnym. No, gra obrońcą jest bardzo trudna. Mam zrobiłem sobie postać. Ja ją tam gram, gdzie ja tam gram? Chyba w lidze angielskiej, w Norwich City. Nawet już nie pamiętam, dawno, że nie wchodził. No i mam jeszcze jedno konto, oczywiście napastnik, tradycyjnie zawsze, żebym sobie robił napastnika. Potem żebym zaczął troszeczkę tam modzić jakieś pomocniki, obrońcę, żeby sobie trochę posmakować innej pozycji. No i powiem, że fajnie się gra obrońcą, przyjemnie, jak się takie ślizgi czyste, fajnie wchodzi, decydujące. No ale jednak denerwuje to, że mało się gra w drużynach, bo nie wiadomo, na co tam trenerzy patrzą. A tu piłeczkę mam, pobawmy się trochę, a żebym tu wypuścił, dojdzie? Dojdzie, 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 bo ta piła się zatrzyma.
A wrzuteczka. Idealnie, ale to wpakował. Znowu Giroud. Jebany. Może król strzelców w lidze będzie? No. To powiem szczerze, tu Aguero jest rozkręcony. A nie, nie, nie. Aguero gra chyba w Borussii Dortmund tutaj, jak się nie mylę. Tutaj Thiago Silva mam, jest fajnie. Dobry taki obrońca z Mertesackerem, chyba jak się nie mylę, tworzą parę stoperów. Fajny, fajny tutaj taki skład odmłodzony, tam jakieś Ramseje biegają. Młode Giroud, tutaj taki rozkręcony. W ogóle grałem w wcześniejszych klubach w Borussii, z Borussii się wbiłem do Barcelony, z Barcelony do Bayernu i tam też Bayern wykupił tam Iniestę, Xaviego. Ciekawe te transfery były, różnorodne. No i ciekawa ta rozgrywka w ogóle. A jeszcze mi się nie udało wygrać Ligi Mistrzów z tych wszystkich klubów, bo zawsze ktoś tam stawał, no i chuja. No i nie udawało się, no i trzeba było znowu zastartować od nowego sezonu w Lidze Mistrzów. Wygrałem raz Ligę Europejską z Wolfsburgiem, to był mój drugi klub chyba, jak się nie mylę. Tak, trzeci to była Borussia, bardzo szybko, żebym zaczął do tych lepszych klubów przychodzić. No i teraz jako zawodnik 20-letni już jestem, tak można powiedzieć, OP. Ma te statystyki poprawione. Już w kadrach Hiszpanii, już byłem na Euro, zdobyłem Euro z Hiszpanią. Bardzo dobre mecze w fazie grupowej, tam chyba z Grecją graliśmy. No i potem tam jakiś ćwierćfinał, półfinał, już nie pamiętam. To była przeszłość, teraz się zajmiemy przyszłością, czyli od tego meczu dalej. Póki co przebłysków nie mam. No teraz dobra piła zagrana, no jedną asystę mam chociaż. Przy drugiej już się w sumie nie włączałem, no teraz będę znowu miał rzut rożny, zobaczymy jak wrzucę. O tak! Przyjebał z bańki. Ładnie. <laughs> Drugie dośrodkowanie chyba i druga bramka. No ładnie, ładnie, super. O, widać, że bańki mają mocne. Tym razem nie Giroud strzelił. 3-0, no ładnie tutaj deklasujemy Everton. No wrzutka też, nie powiem, fajnie mi wyszła taka, idealnie spadła mu na głowę. No bramkarz się nie popisał. Trochę tą akcję zjebał. No jakby mój tak zrobił, to ja bym się wkurwił. Nie lubię takich sytuacji, nie lubię takich błędów bramkarzy. Jestem przewrażliwiony tutaj też na punkcie obrony, bo robią takie czasem błędy, że kurwica bierze. No ale póki co jest 3-0, no i naprawdę się luźno gra. Dwie asysty mam. No podciął go! Kurwa, no bez jaj.
Ale jak powalczyli teraz. No zapomniałem co, żem mówił. No już trudno. Spójrzmy się bardziej lepiej na tą grę, bo tutaj przycisnęli nas na własnej połowie, no ale tu nie wiadomo, co on kurwa chciał zrobić.
Ball in. Picked up by the keeper.
Chyba pierwsza interwencja bramkarza.
5 minutes to the break now.
Na razie fajnie kontrolujemy tę grę.
Creative player, 2 goals.
<clears throat> Przepraszam.
Great chance for the counter.
Junior, Fellaini, no Fellaini w Manchesterze. Super, super.
Where's he going to go? Through and still going. It's opened up nicely for him.
No chyba się ten wynik już do przerwy nie zmieni.
Got in.
No ale 3-0 do przerwy jest dobrym wynikiem. Chyba ten mecz najwyższy wynik będzie miał jak do tej pory. Może coś jeszcze uderzymy?
Oh, that's a vital block.
Oj. Jeszcze Giroud powalczył. Co to, Walcott? Nie, za wolno Walcotta. Pierwsza połowa się skończyła. 3-0, dobre wyniki. Dobry wynik.
Well,
3 brameczki na połowę jest dobrze. No ja bramki nie strzeliłem, ale dwie asysty z rzutów rożnych.
Scoreline at this stage, 3-0.
Jest dobrze. Myślę, że następny odcinek już niebawem wrzucę. Tutaj też sobie pogram i poczekam, aż będzie coś ciekawego. Jakiś mecz z Manchesterem, może coś takiego. No i taki mecz bym mógł nakręcić i wrzucić. No bo to będzie ciekawy mecz, taki walczący o te lepsze lokaty. Zobaczymy. Może już za niedługo kupię sobie 14 i też jakieś mecze się nakręci. Na pewno jakiegoś Ultimate'a.
Picked off the ball.
Bo już jak mówiłem, ten skład w miarę fajny jest. O, teraz bym miał szansę na bramkę.
He can take the shot on here.
Aj, szyś to zjebał.
No room for any.
Kurwa, bramkarza. Nie, nie. No miałem taką fajną, dogodną sytuację.
The byline.
O, fajne te wrzuteczki takie idą, podkręcane, takie banany idą, fajne.
The on the last defender, flag up offside.
Super mi się tutaj odbiera piłki, bo jestem takim niskim, zwinnym graczem. Hiszpan. Fajnie mi się to Walcott jest, to już widać po szybkości. Zapierdala jak pantera, no. Ma warunki.
Plays an early ball in. The cross ending up in the goalkeeper's hands.
Tim Howard, legenda kiedyś. <clears throat> Bramkarz Manchesteru. No powiem już, że dla tych jakichś fanów Barcy Realu powiem, że jestem fanem Manchesteru United.
Got it.
Już tak się nie będę skrywał.
Well, it's a sharp and cutting edge they need in front of goal.
No ale szanuję inne kluby.
Creating a counter-attack.
Po co mam mieć spinę?
Slides it through.
Zawsze fajnie, jak się obejrzy jakiś mecz Ligi Mistrzów, różne kluby są, pokibicuje się jednemu albo drugiemu. Mamy tutaj... Póki co jest 3-0, nic się nie zmienia w tym meczu. Mogę powiedzieć, że ta gra tak się teraz w środku przymknęła. Nie wychodzi się na strefy, inne boiska. Taka bardziej kopanina. No może coś teraz uderzymy. A spróbuję teraz uderzyć. A, za lekko, za lekko. To jest to, że nieraz tak fajnie ta piła mi siądzie na nodze, widać, że ten strzał taki ładny, taki czysty idzie tam w okolice okna, leci ta piła, bramkarz płacze i nie wie, co zrobić, a nieraz te strzały takie są bez mocy, takie bez sensu, takie od niechcenia, bez siły kompletnie. No to żeś się z piłką minął.
Passing on display. What can they make of it?
No podaj, że co, no muszę coś strzelić. Ile już miałem sytuacji? Nic żebym jeszcze nie trafił. Asyst mi już starczy. Tu się jeszcze tyle tak pokiwamy. No trochę szkoda, że w PES-ie tak słabo z driblingiem. W FIFA to jest różnorodne. Aczkolwiek powiem, że mam problemy w FIFA z kiwaniem. No tam wiem, co mam tam wciskać, no ale tam jest już ta różnorodność tych driblingów. No i tak wciskam, wciskam, tam mam ustawione na Ctrl, no i VBNM klawisze i tam coś się zrobi. Jakiś dribbling, nieraz coś wyjdzie fajnego. Dzisiaj grałem w Ultimate'a FIFA 13, FIFA 13, no myślę, czy robić odcinki z 13, czy nie, możecie mi może doradzić. Się właśnie zastanawiam, czy zacząć jeszcze 13 robić, no bo no to jednak jest trochę już, no już dużo tego jest, 13, teraz raczej wszyscy już liczą na 14. No ja się zastanawiam, czy jeszcze może jeszcze robić, czy coś jeszcze, może kupić do 13 jeszcze points i pootwierać paczki, bo są tanie teraz ceny staniały, no oczywiście, bo już 14 teraz jest. Patrzyłem ostatnio ceny, to chyba 8 zł, 10 tysięcy.
coinsów. No ale to zawsze można więcej sobie kupić, żeby tych paczek kilka otworzyć, żeby coś trafić. No, czym więcej, tym oczywiście większa szansa na trafienie czegoś przyzwoitego, czegoś lepszego, żeby potem móc sprzedać za większą cenę.
The last 5 minutes.
Otworzyłem póki co w PS-ie, przepraszam bardzo, w FIFA 14 na web appie oczywiście 3 złote paczki, 3, dobrze mówię. I jednego miałem gifta, przepraszam, <clears throat> bo się codziennie dostaje. No i mi się trafiła paczka Gold. Nie ta z czterema itemami, tylko z tą normalną, główną. A ja się tu rozgadałem, a to jest koniec meczu. 3-0 Arsenal, Everton. No i dobry mecz. Dobry wynik. Tutaj sobie zobaczę jeszcze bramki.
Full array of attacking talent.
Strzały. No tu widać, że Everton jeden strzał. Bramkarz nie miał co robić posiadanie piłki. 7. Zobaczmy sobie, kto najlepszy na boisku. Ja. No ja bym dał Giroud. Zamieniłbym te oceny, mi bym tam dał 7-0, no bo jednak te dwie asysty, no a on dwie brameczki, bo ładnie się spisał. No ale jak mi dali, no to co, nie będę płakał. Chyba nie ma co płakać, tylko no i zajebiście. Tutaj moje oceny indywidualne. No, przyzwoity meczyk, trzy strzały czy celne, no może te strzały chujowe, jakby paralityk uderzał, no ale zawsze jest. Podanie 18 na 18, no niezbyt dużo, no ale przynajmniej liczy się, że były celne te podania, a nie w trybuny. Faule, no faule jednego miałem, no dobra, nie ma co się tutaj przyglądać bardziej. 3-0 jest. Przejrzyjmy sobie tabelę, jako pierwszy odcinek przeanalizujmy sobie. Pierwsze miejsce, drugie Chelsea, trzecie Manchester United, dalej City, Reading, Queen's Park i Tottenham. To są drużyny na czele, drużyny, które mają awanse do pucharów. Kto jest na samym dołku? Wigan, Southampton, West Bromwich Albion. No tak w sumie powiedziałbym, że tak jak w prawdziwym świecie, no teraz Liverpool trochę góruje. No, środkowy pomocnik jako pierwszy, defensywny jako pierwszy, no i jest dobrze. Oczywiście ci, co jeszcze nie wiedzą, po każdym meczu takim jak się dostanie najlepszego zawodnika, no to się dostaje buty. Te buty akurat chyba to są moje już trzecia para. Dobra, no to by było w sumie na tyle. Koniec pierwszego odcinku serii Become a Legend. Następny już niebawem. A ja teraz dziękuję wam za obejrzenie, subskrybujcie, będę wdzięczny. Dzięki wam wszystkim, pozdrawiam, ZakiN.